Cześć, cześć, czołem. Mam już całą siatkę powiązań. Wiem co, kto, gdzie i z kim robił. Mam nadzieję, że Wy też macie swoje karty detektywa i po dzisiejszym dniu wszystko będzie dla Was jasne. E, Dla porządku musimy udać się jeszcze do krasnala bibliofila. Może on widział coś, co nam umknęło. No a gdzie go znajdziemy? Pewnie w jakiejś bibliotece. Ruszajmy!
Wow! Witajcie, krasnale małe i duże. Wita was krasnal Bibliofil. A dlaczego bibliofil? Bo uwielbiam książki, uwielbiam je czytać rano, wieczorem, w nocy, cały czas czytam, ale to nie znaczy, że nie mam energii. Pamiętajcie, musimy się przeciwstawić krasnalowi psotnikowi. On atakuje wszystkie krasnale. Nie możemy na to pozwolić. Ale zanim przejdziemy do zadania, muszę wam przedstawić ten budynek. Jest dla mnie niezwykły, ale to za moment. Mieściła się tutaj miejska biblioteka i kasa oszczędności, a później przez wiele lat Biblioteka Uniwersytetu Wrocławskiego. A jak to się stało, że wszystkie książki tu trafiły? Otóż do końca dziewiętnastego wieku wrocławskie zbiory biblioteczne były rozproszone w wielu lokalizacjach. Dlatego dyrektor Wrocławskiej Biblioteki Miejskiej nalegał na zebranie ich w jednym miejscu. Budowa nowego gmachu kasy oszczędnościowej pozwoliła na połączenie jego funkcji z potrzebami bibliotecznymi. I nagle wszystkie książki miały tu swój nowy dom i mogły być wypożyczane mieszkańcom. Super, nie? Ja uwielbiam zapach książek z biblioteki. Ale lubię też zapach nowych książek. Pokażę wam, gdzie je zdobywam. Pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób powstaje książka. Otóż najpierw pisze ją autor. Pisze ją w dzisiejszych czasach na komputerze. Kiedyś robili to na maszynach, specjalnych maszynach do pisania. Jeszcze wcześniej pisano wszystko ręcznie. Matko! Wyobrażam sobie teraz, jak musi cierpieć krasnal kronikarz, jeśli przepisuje te wszystkie książki. Straszne. Kiedy książka jest napisana przez autora, trafia do wydawnictwa. W wydawnictwie sprawdza się wszystkie błędy, czyli inaczej recenzuje. Wprowadza się różne poprawki i wtedy można również przeznaczyć książkę do kolejnych etapów jej produkcji. Szatę graficzną projektuje grafik i taka książka trafia do drukarni. W drukarni sprawdza się wysokość stron, grubość i szerokość. Również razem z grafikiem umieszcza się okładkę książki, którą sam zaprojektował. Strony można zszywać, sklejać i wtedy książki spajają się w całość. Co później można z nimi zrobić? Położyć na półki. Tak! I takie właśnie książki uwielbiamy. Na półkach czyściutkie, stojące i gotowe do czytania.
Czuję zapach nowych książek. Pokażę wam, gdzie je zdobywam. To niezwykła księgarnia. Nazywa się Tajne Komplety. Tam przedstawię wam wasze zadanie. Kurczę, zawsze się tu gubię. A, tajne komplety. Tak. Książki, tyle książek, tyle wspaniałych książek. Ach, czy wiecie, że można się napić tutaj kawy? Można sobie posiedzieć, poczytać. Są różne koncerty i spotkania z autorami. Chodźmy. Mam dla was zadanie. O, przepraszam, zaczytałem się, ale nie zapomniałem o waszym zadaniu. Przeczytam wam teraz fragment bajki, a wy odgadniecie, jaki ma tytuł. Zadanie trudne, ale wierzę w was. Czas na przygodę z bajkami. Powiedz, rzekł wreszcie prosiaczek, co ty mówisz, jak się budzisz z samego rana? Mówię, co też dziś będzie na śniadanie? Odpowiedział zapytany. A co ty mówisz, prosiaczku? Ja mówię, ciekaw jestem, co się dzisiaj wydarzy ciekawego. Skinął łebkiem w zamyśleniu. To na jedno wychodzi, powiedział. O, tu jest coś ciekawego. Nie dziwiła się nawet zbytnio, słysząc, jak królik szeptał do siebie. O rety, o rety, na pewno się spóźnię. Dopiero kiedy królik wyjął z kieszonki od kamizelki zegarek, spojrzał nań i puścił się pędem w dalszą drogę. Dziewczynka zerwała się na równe nogi. Przyszło jej bowiem na myśl, że nigdy przedtem nie widziała królika w kamizelce, ani królika z zegarkiem. Płonąc z ciekawości, pobiegła na przełaj przez pole za białym królikiem i zdążyła jeszcze spostrzec, że znikł w sporej norze pod żywopłotem. Wczołgała się więc za nim do króliczej nory, nie myśląc o tym, jak się później wydostanie.
I co myślicie? No ja chyba nie wiem. To jest moja ulubiona. Nie był ani trochę podobny do reszty rodziny. Wuj Vernon był wysoki i tęgi i miał sumiaste, czarne wąsy. Ciotka Petunia miała końską twarz i była koścista. Dudley miał płowe włosy, był różowy i przypominał prosiaka. Natomiast on sam był niski i szczupły, miał promieniste, zielone oczy i kruczoczarne włosy, zwykle rozczochrane. Nosił okrągłe okulary, a na czole miał wąską bliznę w kształcie błyskawicy. Teraz będzie ciekawie. Nikt się nie ruszył, więc lekarz pokazał palcem pięciu z nas. Ty, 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 ty i ty. Dlaczego my, a nie on? Zapytał Gottfried, pokazując na Alcesta. No właśnie, zawołaliśmy chórem. Rufus, Kleofas, Maksencjusz i ja. Pan doktor powiedział, że ty, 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 ty i ty, powiedział Alcest. Więc to ty masz tam iść i ty, i ty, i ty, i ty, a nie ja. Tak? No to jak ty nie pójdziesz, to ani on, ani on, ani on, ani on, ani ja też nie. I co? Wiecie? O, ta na pewno wam się spodoba. Była tak niezwykle silna, że na całym świecie nie znalazłoby się policjanta równie silnego jak ona. Mogła podnieść całego konia, jeśli tylko chciała. Czasem przychodziła jej na to ochota. Miała własnego konia, którego kupiła za jedną ze swych wielu złotych monet tego samego dnia, gdy powróciła do willi Śmiesznotki. Bo zawsze marzyła o własnym koniu. Jeśli tego nie będziecie znać, poproście o pomoc rodziców. Przeto koza albo kozioł, jakaś bardzo mądra głowa, aby podkuć się na próbę, musi pójść do Pacanowa. A gdy wróci ten wędrowiec, już podkuty, ale zdrowy, wszystkie kozy się dowiedzą, czy to dobrze mieć podkowy.
Ta jest naprawdę straszna, ale przeczytam. Dziewczynka zdziwiła się, że drzwi były otwarte, a gdy weszła do izby, zrobiło jej się jakoś dziwnie i pomyślała: o mój Boże, jakoś mi tu dziś strasznie, a zawsze tak chętnie chodzę do babci. Po czym zawołała: dzień dobry! Lecz nie usłyszała odpowiedzi. Podeszła więc do łóżka i odsunęła zasłony. Leżała tam babcia z czepkiem głęboko nasuniętym na twarz i wyglądała jakoś dziwnie. Och, babciu, dlaczego masz takie wielkie oczy? Spytała dziewczynka. Wiecie? Ta bajka jest mi niezwykle bliska. Słuchajcie. Łucja trochę się przestraszyła, ale jednocześnie była ciekawa i podniecona. Spojrzała przez ramię za siebie. Między czarnymi pniami drzew wciąż widziała otwarte drzwi szafy, a nawet kawałek pustego pokoju. Oczywiście zostawiła drzwi otwarte, ponieważ pamiętała, że to bardzo głupio zamknąć się w szafie. Wyglądało na to, że w pokoju nadal jest dzienne światło. Gdyby coś było nie w porządku, zawsze mogę wrócić. Uspokoiła się i zaczęła iść przez las. Skrzyp, skrzyp. Po śniegu. Ku dziwnemu światłu przed sobą. Teraz coś dla nieco starszych pokoleń. Czasem jest bardzo wesoło mieszkać w tym samym pokoju co bracia. Ale tylko czasem. Wesoło było, gdy leżąc w łóżku wieczorem opowiadaliśmy sobie historię o duchach. Chociaż było to nieraz trochę straszne. Lasse umiał opowiadać tak okropne historie o duchach, że muszę potem długi, długi czas leżeć z głową pod kołdrą. Bosse nie opowiada historii o duchach, tylko o przygodach, w których weźmie udział, gdy będzie duży. A teraz bardzo wzruszająca bajka.
Zdarzyło się też, że król wyprawiał ucztę, która miała trwać trzy dni. Zaprosił na nią wszystkie panny w kraju, aby jego syn znalazł sobie narzeczoną. Gdy przyrodnie siostry usłyszały, że i one mają się zjawić, były dobrej myśli. Zawołały dziewczynkę i powiedziały: uczesz nam włosy, wyszczotkuj buty i zapnij klamerki. Idziemy na wesele na zamek króla. Dziewczynka usłuchała, ale płakała, bo też chciała iść w tany na wesele. Poprosiła więc macochę, by raczyła jej na to pozwolić. To była już ostatnia bajka. Udało wam się odgadnąć wszystkie tytuły? Zaraz dam wam wskazówki odnośnie psoty, która wydarzyła się tamtej nocy. Ale najpierw skupimy się na waszych tytułach. Czy odgadliście wszystkie? Zamieniajcie się w słuch. Jedynka. Kubuś Puchatek. Druga. O, tajemniczo. Alicja w Krainie Czarów. Trójeczka, moja ulubiona. Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Cztery. Mikołajek. Pięć. Pipi Pończoszanka. Szóstka. Koziołek Matołek. Siedem. Straszna bajka. Czerwony kapturek. Ósemka, szczególnie mi bliska. Kroniki Narni. Lew, czarownica i stara szafa. Dziewiątka. Dzieci z Bullerbyn. Dziesiątka, najbardziej wzruszająca. Kopciuszek. Jak tam? Udało wam się odgadnąć wszystkie tytuły? Na pewno chcecie się dowiedzieć, co się wydarzyło tamtej nocy. Dobrze, powiem wam. Tylko... No, byłem na randce. Tak. Poszedłem na randkę z krasnalką botaniczką. Pamiętam, że tamtego wieczoru umówiłem się z nią o osiemnastej przy jej domu, przy ogrodzie botanicznym. Zabrałem ją do kawiarni <laughs> Czerwona Poziomka. Siedzieliśmy sobie tam do dwudziestej trzydzieści. Gdy już wychodziliśmy, nagle usłyszeliśmy jakieś krzyki i zauważyliśmy przy ulicy Świdnickiej krasnala architekta, który był w strasznym stanie. Podeszliśmy do niego i zapytaliśmy, czemu jest taki roztrzęsiony.
A on powiedział, że krasnal psotnik zaatakował wszystkie krasnoludki. Trochę się dziwiliśmy, tym bardziej, że wokół były porozrzucane peruki i sam znalazłem białą rękawiczkę. No i zastanawiałem się, dlaczego krasnal architekt sam nie zaniósł jej do krasnala detektywa. Ale stwierdziliśmy, że wyślemy gołębia z informacją właśnie do krasnala detektywa sami. No i to właściwie tyle. Co więcej mogę wam powiedzieć? A, a! Znalazłem jeszcze to. To może być kluczowy dowód w sprawie. Biegnę do krasnala detektywa.
Właśnie w tym momencie otrzymałem rękawiczkę od bibliofila. Chyba już wiem, kto jest tym niecnym psotnikiem. Mam także wszystkie części mapy. Jutro złożę ją w całość i dowiem się, gdzie uderzy psotnik. E, mam nadzieję, że będziecie tam razem ze mną. Do zobaczenia jutro!